Czy jest coś lepszego od pokazu mody? Przepyszne przekąski oczywiście. Po co głodować, skoro można to wszystko przemycić? Pokażemy wam jak. Nie zniosę kolejnej pałki selera! Spójrz na te fast foody! Myślisz o tym, co ja? Tylko cichutko. O, jeszcze ciepłe! Hola, hola! Modelki nie jedzą sera. No super! Warzywa są znacznie lepsze. Chciałyście być modelkami? No to macie! Nienawidzę tej pracy! Smakuje jak burger. Zróbmy się na konkretne bóstwo. To już? Okej. Mogło mi przybyć kilka centymetrów w talii. Ostrzegałam. Wygląda nieźle, tu też w porządku. O, trochę tu za ciasno. Co się stało? Podwiń bluzkę. Chcę zobaczyć. Schowałaś tu słodycze? Kto normalny tak robi? O, ta czekolada jest rewelacyjna. Ani kroku dalej. Nie umiesz czytać, młoda? Ja jestem wyjątkiem. No weź, wpuść mnie. Jaki on ma problem? Już wiem. To będzie epickie. Przyklejcie taśmę dwustronną do tylnej części Ferrero. Potem naklejcie na ulubiony dodatek. Wygląda jak złota korona. Nadchodzi czekoladowa królowa. Znowu ty? Ktoś tu się czegoś nauczył. Miłego pokazu życzę. Żaden ochroniarz nie będzie mi mówił, jak mam żyć. Udało się. Teraz mogę uzupełnić poziom cukru. Czekolada i moda to idealne połączenie. Kiedy to się zacznie? Wolne miejsce? Tak! Nie przeszkadzajcie sobie. Ej, uważaj! Uważaj! Dobrze, że skoczyłam jeszcze na lody.
Ej, ty, czy to lody?
O, co pani ma na sobie? Oj, ale wtopa! To couture, ignorantko. Upsik. Teraz muszę w tym iść. Pięknie.
Już ja ją stąd wykurzę. Nie będzie mnie wodzić za nos. Dziennikarka, chyba przemytniczka lodów. Wyskakuj no!
Nie!
Oddawaj go!
Och, prosto w oko!
Uch, to ja pryskam.
Wracaj tu!
Nikogo nie ma? Ale dobre. Och! Za chwilę wchodzisz. Było blisko. Moja korona! Tak, genialne!
Weźcie dwa rożki i klej spożywczy. Polejcie go dwiema kroplami i przyklejcie do opaski. Klejcie, aż wyjdzie wam taka kreacja. No i złote wykończenie. Spożywcze oczywiście. Wow! Fantastyczna korona! Brawo!
Tutaj, tutaj!
A jak dopadnie was mały głód, odłamcie kawałek.
Znów się spotykamy, koleżko.
He? Kowbojka strojnisia, co? To miejsce jest za małe na naszą dwójkę.
Ach, tak!
Tak.
To wyciągaj spluwę.
Takaś mądra? A czytać potrafisz? Wyskakuj z jedzenia.
Kiedy ja nic nie mam? Nie jestem przemytnikiem.
Zapraszam do środka. Co za uprzejma młoda dama.
Sofia, świetnie wyglądasz. Cichutko. Przyszłam przygotowana. Jedno dla ciebie.
Dzięki.
Skupmy się na wybiegu. Jak ma na imię? O. Hej! Dzięki. Pa! Mam dość soku kokosowego. Potrzebuję czegoś lepszego. Hej! Zapomniałam o nich. Ale nici z pracy jak wpadnę, nie wejdę na wybieg. Muszę coś wymyślić. Wyciągamy słomeczki.
Rozdzielcie łupinę i połóżcie w ten sposób. Potem wsypcie ulubione słodycze. Milutko i pełniutko.
Ktoś wzywał boginię tropików? To najprawdziwsze kokosy. Pełne prawdziwych pyszności. Aż się poczęstuję. Modo, oto nadchodzę.
Czy wy się kiedyś nauczycie?
Ale dopiero je kupiłam.
Ja to wezmę. Chipsy też.
Po moim trupie. Huh. Nikomu nie oddam przekąsek.
A kto to? Co? Przecież nie mam jedzenia. I kieszeni też. Dobra, właź. Wielkie dzięki. Pa! Nieprawda, jedwab wyszedł z mody. One są prawdziwe? Ciii. Wyłaź. Uff, ale było ciasno. To mi się podoba. Dzięki. Bierz co chcesz. Nie ma to jak elastyczne portasy. Ło, ale świetny kolor. Nie wierzę, że idziemy na pokaz mody. Obczaj to. He? Co do? Tego szukasz? Zakaz jedzenia, nie widzi? Niech to szlag. Lepiej zawróćmy. I co teraz mamy zrobić? Sofia! Co? To? Daj na chwilę. Ja poczekam. Widzicie to? Wysypcie na stół. A teraz nawleczcie na sznurek. Tylko zwiążcie końce. Gdzie ona jest? Co powiesz na to? Tobie też zrobiłam. Dzięki, stara. Możemy teraz wejść? Jakiś znajomy zapach. Dobra, właź. Dziękuję. Moda spożywcza jest na topie. Trzeba jakoś dbać o szare komórki. Dalibyście radę posłużyć się którąś z tych sztuczek? Wyślijcie ten filmik znajomym, niech poznają kilka z nich. Subskrybujcie nas, jeśli macie ochotę na więcej.